Festiwal piosenki Rozśpiewana Jarzębinka to już praktycznie wydarzenie kultowe. Okolice Przedszkola Samorządowego nr 1 w Słubicach wypełniały dziś piosenki wykonywane przez najmłodszych artystów naszego miasta.
Na półkach mieszkają książeczki, w książeczkach mieszkają bajeczki. Opowiem o nich wam, bo wszystkie dobrze znam. Opowiem o nich wam, bo wszystkie dobrze znam.
Mamy 14. Festiwal Piosenki Dziecięcej, Rozśpiewana Jarzębinka. Są dzieci z wszystkich przedszkoli słubickich. Jest to powiatowy festiwal. No niestety w tym roku nie udało nam się tutaj ściągnąć, że tak powiem, dzieci z innych miejscowości. No może też okres taki jest wzmożony, że dużo się dzieje, ale też zdarza się, że przyjeżdżają do nas dzieci z powiatu, czyli najczęściej z Rzepina. Oczywiście ocenia profesjonalne jury, później są nagrody, które tutaj właśnie ukłon dla pana burmistrza. Mamy co roku zapewnione nagrody dla uczestników. Jest to, myślę, że fajna impreza, jest na powietrzu. Dzieci mogą zaprezentować swoje umiejętności wokalne i to jest jakby pierwszy krok, powiem, do dalszej kariery niektórych z nich, bo już takie przypadki tutaj były, że po prostu dalej dzieci śpiewają, już są dorosłymi osobami i śpiewają. Także myślę, że to jest naprawdę fajne przedsięwzięcie.
Tato, tato, jak to dobrze, że jesteś zawsze blisko i że kochasz mnie. Tato, tato, nigdy nie smuć się i pamiętaj, przecież ja też kocham cię.
Oczywiście cieszymy się wszyscy z tego, że po raz 14 odbywa się ten wspaniały festiwal przeglądu piosenki przedszkolaków Jarzębinka, na który szczególnie czekają wszystkie dzieci wszystkich naszych przedszkoli słubickich, bo mamy tutaj wszystkie przedszkola samorządowe, plus do tego są przedszkola nasze niepubliczne, więc bardzo, bardzo się cieszę. Wystarczy spojrzeć na plac, ile tutaj dzieci jest słuchających, mnóstwo dzieci śpiewających, także festiwal, ten przegląd jak zwykle świetnie przygotowany przez dyrekcję i nauczycieli przedszkola samorządowego numer 1 Jarzębinka. Dzieci, które świetnie się czują na scenie i które potrafią śpiewać, mają szansę na to, żeby się sprawdzić przed również, muszę to powiedzieć, profesjonalnym jury, bo trzy panie, które siedzą w jury, doskonale znają się na kwestiach wokalnych, więc to jest już taka mała
Myślę, proszę Państwa, że ta piosenka Każdy kwiat była absolutnie dowodem tego, co powiedziała chwilę wcześniej Ania. Jak piękne są dziecięce piosenki. Zapraszam tutaj do mnie Igę Kępiec. Natalia Lamy.
Nadia zaśpiewa nam dzisiaj piosenkę pod tytułem Laleczka z Saskiej Porcelany.
przymiarka do tego, co te dzieci być może w przyszłości będą robiły. Może tutaj akurat występujące na scenie dzisiaj dzieci będziemy w przyszłości również oglądać na dużych scenach, czy chociażby w telewizji, jak całkiem niedawno Kaję czy czy Marcela w The Voice Kids.
Oprócz śpiewu interesuje się również tańcem i chętnie maluje. Instruktorem prowadzącym Nadii jest Aneta Supranowicz i
No i właśnie cieszymy się. To jest taki, wyłapujemy tutaj najlepsze talenty, oczywiście najlepsi zostaną odpowiednio nagrodzeni, ale tak naprawdę nagrody są przewidziane dla wszystkich dzieci występujących na scenie. Świetna zabawa przede wszystkim i właśnie tutaj jestem z moją zastępczynią, z panem przewodniczącym Rady Miejskiej, gdzie świetnie się bawimy, słuchając tych wspaniałych dzieci śpiewających na scenie.
Jury konkursowe w składzie Anna Adamowicz, Monika Jakuszewicz i Lidia Radkiewicz postanowiło w kategorii trzylatków pierwsze miejsce przyznać Michałowi Kowalskiemu, drugie Apolonii Serafin i wyróżnić Aleksandrę Mazurek. W kategorii czterolatków pierwsze miejsce przypadło Julii Jemelicie, drugie Alicji Koniczyńskiej i trzecie Leonowi Pulczukowi. W kategorii pięciolatków pierwsze miejsce zajęła Hania Trzeciak, drugie Nadia Nicke, trzecie Joanna Lipko, a wyróżniona została Iga Dębiec. I w kategorii sześciolatków pierwsze miejsce zajęła Nadia Kulasiewicz, drugie Marzena Jaszczuk i trzecie Maja Nowak. Wszystkim młodziutkim artystom gratulujemy.